Jest okej, tak? No to spoko. Jak jest okej, to spoczko. Kurde, już mam taką brodę. Ja sobie zapuszczę ten brodę i wezmę takie warkoczyki sobie zrobię, ty. Albo taki warkocza sobie zrobię, będę jak wiking normalnie, ty. Chciałem powiedzieć, że poczekamy tutaj. Jak ktoś będzie wchodził, to zrobimy takie haha, it's me. Ale bocik tu już jest. I tu bocik był, no i zepsuł moją całą kryjówkę idealną. Na granicę ponownie wyjeżdżasz, Tomasz? O. Czy ktoś Dobrze słyszałem, że ktoś zamknął drzwi. Tak właśnie mi się wydawało, że ktoś zamknął drzwi za mną, nie? 32 poziom, na wektorku był. Na wektorku był. Po głowie chyba dostał, z tego co widzę, hełm rozwalony. Ale granaty wezmę. A weźmiemy sobie salewkę od niego. Zawsze trochę więcej jakby leczenia. Ale po głowie podostawał. No spoko. Uważaj se tam, Człowiek! Ale się tam biją, ty.
Jezu, to jest ten bot, którego zabiłem. Ja się przestraszyłem tego bota, którego tutaj zabiłem. Ty, ale tam jest chyba z dwie albo trzy osoby w tamtym dormie chyba. Okulary mam zdjąć, bo widzę przez całą mapę. Dobra, tato. Zdejmuję. Cześć, siemanko Krzychu, witam na kanale. No my tu gado gado, a bania sama nie wpadnie, dokładnie. Teraz pytanie, czy my chcemy przeczekać ten okres i po prostu poczekać, aż oni podejdą? No bo generalnie tam w dormach małych trzy osoby mi się wydaje. Minimum trzy osoby. Dwie osoby mi się wydaje, że jedną zaatakowały. I teraz pytanie, czy oni będą przychodzić na te dormy większe, tam gdzie tutaj, gdzie ja jestem. Czy oni będą tam cały czas siedzieć na przykład i pobiegną, obiegną na przykład, nie wiem, dormy, pobiegną dalej. Możemy chwilę poczekać. Nic nas nie goni, mamy czas. Jak mamy ekipkę, to warto może chwilę poczekać, nie? Niż pchać się na ekipkę i zginąć. Na 45, tak, to jest wektorek na 45, no. 45. To B, w sensie co za gra? Battlefield. Ostatnio właśnie myślałem nad Battlefieldem 2042, 43? 42, 42 to jest chyba, nie? Ta najnowsza. I chciałem właśnie ostatnio sobie ściągnąć, ale zobaczyłem live'a u takiego jednego typa, chwilę poglądałem sobie, czy tam coś się zmieniło i tak stwierdziłem, jednak nie. Jednak nie stwierdziłem.
W PoE czeka na nowy sezon? No w PoE dużo właśnie tych sezonów wychodzi. Ale ludzie lubią grać w tego PoE. Po sezon dużo ludzi tam gra w tego PoE. Nie lubię chodzić po dormach, bo te dormy niestety nie są dobrze dźwiękowo zrobione. I dużo jest takiej sytuacji, że ty nie słyszysz kogoś po prostu i nagle z typem się spotykasz twarzą twarz. Nie wiesz, że on w ogóle istnieje. Mamy kotka i konia. No to nieźle. Koto koń. Będzie chyba lew, mi się wydaje, bo coś za dużo. No. Lewik jest. 43,7 kilo mamy na sobie przez tego lewa. Ile lew kosztuje? 130 tysięcy chyba plus minus, nie? Kurde, lewik, lewik, no. 50 kilo przez tego lewa mamy. To nie jest dobre, bo ja nie lubię być tak przeciążony. Cześć, siemanko, wiadomość panie, witam. Diablo? Nie, Diablo jakoś mnie nie interesuje, wiesz. Kiedyś grałem w PoE. Kiedyś trochę w PoE sobie grywałem. Ale w Diabloka nigdy nie grałem. A tego nowego Diabloka, co słyszałem, że co się tam działo, jaki to jest scam na kasę, to tym bardziej na razie mi się nie chce grać.
Okej. Postrzelił, uciekł i tyle, nie? A nie wiem, z czego on do mnie strzelał, ale miał... Coś słabego do mnie w ogóle strzelało, nie? Ale jak on tutaj w ogóle się znalazł? W ogóle nie słyszałem nic kompletnie. Chyba pistolet mi się wydaje to był, nie? Wziął, postrzelił, uciekł sobie, ty typek. <laughs> No, tam się dość biją na tym checkpoincie. Nie, to nie był Makarow, to była chyba Beretta, mi się wydaje. Beretka mi się wydaje to była. Tak patrzę, czy ktoś z dwójki mi czasem nie wyskoczy. Bo tam dwójce też się strzelano, nie? Ale chciałbym zobaczyć tam na tym checkpoincie, co tam się dzieje. Wziął, postrzelił mnie 3 razy z beretki, raz mi rozwalił rękę i poleciał dalej, ty. Hej, klauna spotkałem. <laughs> To niezły koleś, ty. O nie, czwarty poziom. On jeszcze miał tyle życia przed sobą. Tyle rajdów przed sobą jeszcze miał. No cóż, ale spotkał mnie. Że tak powiem, każdego szkoda. Każdego szkoda.
Ja mam chyba hipersłuch, ale i tak dość późno zauważyłem, znaczy usłyszałem ten dźwięk, nie? Zobaczcie, kiedy ten dźwięk został mi w ogóle pokazany, odtworzony. On był zaraz koło mnie ten gracz tak naprawdę, nie? Gdyby to był gracz bardziej ubrany w jakiś taki lepszy sprzęcik, no to może miałbym gorsze problemy, nie? Większe problemy. No się dzieje przede mną, idziemy zobaczyć. I tak muszę zabijać graczy w ogóle z SMG, bo mam taką misję dniową. Muszę zabić chyba 6 graczy, już 2 zabiłem. Więc jeszcze tylko 4 graczy. Jezu, myślałem, że to gracz. A to tylko zwykły ten. I tutaj głowę myślałem, że on ma tam zielony trzep. Zielony ten ma. O, do mnie strzela snajper, fajnie. Fajnie, fajnie robisz, snajper, fajnie robisz, no. Bardzo fajnie robisz. Tutaj w ogóle mamy jakiegoś gracza i snajper do mnie jeszcze strzela. No fajnie robisz ty. Dobra. Wczoraj sobie w ogóle zacząłem grać z P90. P90. Jest tak piękna, tak przyjemna w graniu. Dość szybko zabija, a bardzo, bardzo celna jest ta brońka. No czemu byś, nie wiem, nie chciał mnie spotkać na mapie? No tam wiesz, czasem mam dobre rajdy, czasem nie mam dobrych rajdów. Czasem padam jak nubek, jak typowy nubek, jakbym dopiero zaczynał grę.
No, doładowanie tej broni jest tragiczne naprawdę. Tutaj mogliby troszeczkę, nie wiem, albo poprawić to, albo w rzeczywistości tak może trudno jest doładować ten magazynek. Ale strasznie długo to trwa. No, czy jak chcę w ogóle tego riga? W sumie ten rig teoretycznie, praktycznie, fizycznie. A niech będzie. A niech będzie sobie rig. Tak, w Tarkowie też mi się wydaje, że w Tarkowie im mniej wydajesz dźwięku z siebie, tym masz większą szansę na przetrwanie, tak? Więc bieganie w Tarkowie nie jest dobrym sposobem na nagranie, moim zdaniem. Jak możesz, to nie biegaj po prostu, tak? Po prostu chodź sobie, bo gra jest tak zrobiona, gra ma problemy z dźwiękiem. No nie od dzisiaj wiemy, że Tarkov ma te problemy z dźwiękiem. I gra jest tak zrobiona... Oho, telefonik mi jeszcze dzwoni. Gra jest tak zrobiona, że dźwięki chodzenia, takie jak na przykład teraz, są naprawdę słyszane bardzo, bardzo z bliska dopiero, nie? Także bieganie mi się wydaje w takiej ostateczności dopiero najlepiej biegać sobie, nie? Na pewno więcej przeżyjesz po prostu na chodzeniu niż na bieganiu. Tatusiek zawsze wie, kiedy ma zadzwonić po prostu, no. Zaraz tutaj po tym meczyku odzwonię i tyle. Ciekawe, kto tutaj strzelał. Na pewno Skawik to na pewno. Skawik do kogoś strzelał. Jakiś graczol tutaj pewnie gdzieś musi być w okolicy. Tylko pytanie, czy mi się go chce szukać. No jest chyba po drugiej stronie, tak mi się wydaje.
Okej. Jeszcze snajperek sobie żyje. Snajperaski sobie jeszcze żył. No to może co, może gracz się strzelał ze snajperem? Dobra. No co, nie będziemy go szukać, bo ja nie lubię nigdy szukać takich ludzi, bo słyszałem na pewno taką kiepską broń, coś jakby, nie wiem, jakby gra z kawa, albo gracz po prostu na jakimś low gearze i on może być wszędzie, nie? W jakimś krzaczku, nie krzaczku. Tak, ten z beretą sobie postrzelił, pobiegł sobie dalej, nie? W ogóle tutaj było zamknięte przed chwilą, to nie było otwarte. To było zamknięte przed chwilą, jak ja tutaj byłem, chyba mi się wydaje. Czyżby tutaj ktoś wychodził z tego? Podejrzany. To jest w ogóle krew na tym. Ty, czy ja się nie minąłem z tym graczem? Ten gracz tam się strzelał. Może ja się minąłem z nim, ja poszedłem tędy tam zobaczyć, a on po prostu jakoś pomiędzy tymi budynkami przeszedł po prostu i tutaj. Bo były strzały, więc może krwawił po prostu i do wyjścia po prostu pobiegł, bo to było chyba zamknięte, mi się wydaje. A teraz jest otwarte. Tak, jest tutaj krew. To jest duże prawdopodobieństwo, że my się minęliśmy po prostu. Ja poszedłem torami sprawdzić, co tam się strzelało, a on po prostu jakoś obiegł, to pobiegł, nie wiem, budynkami na przykład, albo obok budynków, obok checkpointu i do wyjścia najprawdopodobniej. Myśmy się minęli, bo mi się wydaje, że to było zamknięte. Mi się wydaje, że to było zamknięte. No dobra, taki ciekawy rajdzik nawet. Ma źle. Taki rajdzik do obiadku.